Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki i tu mam ten element właśnie stolarka w miniaturze. To jest przełącznik, nie przełącznik, tylko gałka do przełącznika do gitary. Tu. Dlatego, że tą gitarę, mówiłem Wam może, dostałem od muzyka wiele lat temu. Ona ma tutaj taki plate, blachę z numerem nabitym, wszystko. I ona miała białe, a raczej żółte pokrętło. I ona jest czarna gitara na wysoki połysk, pięknie zachowana i strasznie mnie to wkurzało. I co jakiś czas usiłowałem coś wymyśleć, żeby kupić, ale ponieważ gitary, ta gitara jest z początku lat dziewięćdziesiątych, ta, jeżeli się nie mylę, jest, to jest kopia Les Paul Gibsona, to jest e Epiphona i ona to jest wspaniała gitara, ale jest chyba osiemdziesiąty dziewiąty rok. Wtedy jeszcze robili tak wszystko, że nie musiało się zepsuć, więc na końcu Wam zagram. Zobaczcie, jaki ona ma niesamowity dźwięk. To jest coś, coś niesamowitego. I okazało się, że jak tą gitarę niedawno mój kolega, który ma sklep muzyczny, używano, ktoś mu ją przyniósł, to od razu do mnie zadzwonił, bo wiedział, że ja całe życie chciałem mieć właśnie taką gitarę, w takim kolorze. Po prostu no, to było moje marzenie i ponieważ on jest moim kolegą, ale robiłem też mu meble i zrobiłem mu dobrze, więc <clears throat> on po prostu sprzedał, można powiedzieć, mi to za przysłowiowo złotówkę, czy za, za przysłowiowego dolara, bo powiedział, że jesteś teraz w dołku, więc nie będę cię kasował, a jeszcze odrobisz. Także nie wszystko na pieniądze się przelicza. I jestem strasznie z, z niej zadowolony, ale jedyne, co brakowało tej gitarze, to było właśnie te pokrętło, ta nasadka. I okazało się, że ta nasadka jest idealnie w kolorze, tak jakby tu była, jakby ktoś po prostu ją zrobił specjalnie do tej gitary. Także, jak mówiłem, mój kolega ma sklep, a w zasadzie sklepy z, z, z instrumentami muzycznymi i jednocześnie naprawia Wszystkie praktycznie instrumenty muzyczne, od fortepianów, pianin, przez gitary, klarnety, saksofony, no wszystko tam ma. I jak ktoś mu przyniósł tą gitarę, no to <clears throat> jak ginekolog żegna się z klientką, to mówi: jeszcze zajrzę do pani. <laughs> Także on jak dostaje instrument, to on po prostu musi tam zajrzeć i <clears throat> mówi, że te pick-upy są świetne, czyli te przystawki, że mówi, to jest, bo jest dużo, dużo na rynku w Polsce, tak mi bynajmniej znajomy mówił, który w muzyce tam siedzi, że jest mnóstwo podróbek z Chin i pokazywa, są filmiki na ten temat, jak podróbki wyglądają. Tu te podróbki mają z tyłu tu C N C czy tam C N C maszyno wycięty numer. Oryginały mają nadrukowane albo wypalone, albo bardzo płytkie, a często są nadrukowane tylko. Jak to jest na C N C głęboko wycięte, to jest podróba. Dlaczego ludzie podrabiają? Dlatego, że to jest kasa. Taka gitara ja widziałem na jakiejś tam aukcji w Los Angeles. Chyba Les Paul Gibsona poszło za sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Tak, sto dwadzieścia tysięcy dolarów. To wiadomo, że to nie płaci się za drzewo i za te żelazo, co to jest, tylko że to są kolekcjonerskie sprawy, ale nie, nie zmienia to faktu, że e, po prostu to jest kawał historii, to jest e, kopia lat pięćdziesiątych. One w latach pięćdziesiątych właśnie miały dokładnie taką wstawkę. Chińskie mają tu trzy paski takie, niby to ma być fajnie, także to trochę inaczej wygląda. Oryginały czy to Epiphona, czy Gibsona mają tak zrobione, że ta wstawka tutaj, ta biała, przykrywa albo całkowicie, albo w większości progi. Przy chińskich te progi są, te progi są na wierzchu. Zresztą na YouTubie możecie filmiki o tym obejrzeć. W Stanach jest nielegalne sprzedawać te chińszczyzny, bo na nich pisze z tyłu, że to jest made in U S A, czyli zrobione w Ameryce. A to jest nieprawda. Możesz sobie taką gitarę przywieźć, ale to jest po prostu obciach tutaj. To tak jakby sobie, no nie wiem, na Opla pierdzielnąć Mercedesa znaczek i jeździć tak. Także, ale niektórzy przywożą i usiłują to sprzedać. Jak sobie przywieziesz, to możesz to mieć. Ale jak usiłujesz to sprzedać, to z automatu musisz się liczyć, że możesz dostać nawet dziesięć lat pudła, dlatego że to jest przestępstwo federalne, że po prostu tu pisze, że to jest made in U S A, a ty wiesz, że to nie jest made in U S A, tylko to jest nie Gibson, tylko jak tu mówią, Chipson, że to jest z Chin.
No co, z tej strony nagrywam, bo mam lepsze światło, ale z tamtej strony często nagrywam muzykę, bo mam lepszy dźwięk, a to, że to jest piwnica, to on się jakoś tak dziwnie rozkłada, że po prostu z tamtej strony, yy, zwłaszcza w pewnych brzmieniach, lepiej to się nagrywa niż z tej strony. Yy, części oryginalne do takiego typu, czy to do Gibsona, czy do Epiphona, e, kopii Gibsona, jest bardzo ciężko kupić oryginalne części, dlatego że nikt tego nie sprzedaje. Sprzedają to e, ludzie, jak za przykład jak ja mam kilka gitar, muszę tu zrobić e, jakiś wieszak na ścianę, dlatego że one tu stoją i jak ćwiczą, a cała moja rodzina ćwiczy, więc tu kurde przestawiają mi to i, i nie chcę, żeby mi po, pobi-, poobijali, dlatego że szkoda by było. I tak dla przykładu, że załóżmy, u mnie w rodzinie nikt nie gra oprócz mnie i jak ja bym wralnął w ramy, to potem ktoś to sprzeda po prostu za ile to ktoś, za ktoś, ile ktoś, ile za, ile kto za to da, czyli za śmieszne pieniądze. Tak samo jak człowiek, który przyszedł do niego i mówi, że ktoś tam mu z rodziny po prostu e, był starszy ode mnie i umarł i teraz e, spadkobiercy mówią, że muszę się tego pozbyć, ile pan za to da? No i ten mój znajomy mówi, że nie proponuje żadnej ceny, tylko mówi, ile, powiedz człowieku, ile ty za to chcesz. No i on powiedział taką cenę, że aż ten usiadł, mówi, to niemożliwe. I mówi, dam ci za to jeszcze pięćdziesiąt dolarów więcej, zgadza? Był zachwycony, czyli po prostu e, czasami można taki deal zrobić i to nie jest oszustwo, bo po prostu on by sprzedał to za te pięćdziesiąt dolarów mniej i też by był zachwycony, że wziął za to e, pieniądze, gdzie ta gitara jest warta dziesięć razy tyle. Także trafiło mi się, jak to mówiła moja świętej pamięci babcia, jak świętej e, ślepej kurze ziarko. Ale tak jak mówiłem, zawsze chciałem mieć taką gitarę, dokładnie taką, lat pięćdziesiątych, z pomalowanym gryfem. Tu jest ciekawa jeszcze rzecz. To są, to są klucze e, amerykańskie i one mają tu, ja zrobię zdjęcie, będzie widać, one mają tu taką śrubę, która jak tu się ustawi i tu się zaciśnie, to ona trzyma strój, czyli nie przestraja się, bo e, większość, zwłaszcza tanich gitar, po pół godzinie grania to trzeba ją znowu nastrajać, dlatego że to po prostu się przestraja. Jaka jest jeszcze cecha dobrych, drogich gitar? Taka, że jeżeli one jakoś grają tu jeszcze na, na brzegu, na początku gryfu, to coraz gorzej grają tu i tu, jak już się gra na siedemnastym, na szesnastym, siedemnastym, czy tam nawet na dwudziestym progi się wjeżdża, to one już tracą dźwięk, że już nie ma tego brzmienia. I na odwrót, jeżeli tu jakoś grają, to tu i tu nie. A jeżeli się ustawi menzurę, że na dwunastym trzyma, że tu dobrze gra, to tutaj po prostu czasami jest tragedia. Ja nie jestem muzykiem i nawet nie usiłuję e, udawać, że jestem i tak jak mówiłem, jeszcze e, kilka lat temu nie wiedziałem, jak do gitary podejść prawidłowo, ale obejrzałem parę filmów e, takich sław jak chociażby Marek Raduli, który jest po prostu legendą Budki Suflera, gitarzystą i jest świetny w tym, co robi, i on właśnie też o tym, o tym mówił i to rzeczywiście się sprawdza. Natomiast ta gitara, ona zarówno tu, jak i tu trzyma dźwięk, że słychać, że to ciągnie, że po prostu można to gitarą podciągnąć. E, teraz tu na, na lakier bezbarwny do paznokci wkręcę ten, e, tą gałkę. Zagram Wam coś na koniec i a usłyszycie, jaka ta gitara jest niesamowita. Pomimo tego nawet tutaj, że to jest piwnica, że to nie ma żadnej akustyki, to ja zdaję sobie sprawę, że jak się to nagra, to dużo gorzej to słychać niż jak y, ja tu słyszę, ale to dlatego, że po prostu no, to się odbija, to nie ma odpowiedniej akustyki, ale i tak można dostrzec, jak to jest piękny instrument, jak on po prostu gra. E, wszystkie ustawienia tam piszę, bo ludzie mnie pytają, wszystkie ustawienia <clears throat> na tym procesorze mam custom, czyli ja sam, można powiedzieć, tygodniami szukałem tego brzmienia, miąchałem tymi e, ustawieniami miesiące, a może nawet kilka lat, aż w końcu znalazłem takie, jak mi pasuje. No co, jak się podobało, dajcie lajka, miłego dnia, niech moc będzie z Wami.